Zaszczycą nas swoją obecnością artyści. Pan Andrzej Jagodziński i jego trio będą wykonywali utwory Bacha, a spotykamy się charytatywnie, dobroczynnie, żeby uzbierać na leczenie i rehabilitację Łukasza Olendra z Mrągowa. Łukasz jest w tej chwili po długiej rehabilitacji. Zaczęło się od tego, że miał operację naczyniaka. Operacja się udała, ale jak to często bywa, niestety z powikłaniami. Po operacji był sparaliżowany prawie całkowicie. Po długiej rehabilitacji jest lepiej. Jest w tej chwili częściowo sparaliżowany, sam się porusza, już mówi, także widać efekty. To nie, że mamy nadzieję, jesteśmy przekonani, że to pomaga, dlatego to robimy.
Czy akurat fajnie, że w tym miejscu? Dla mnie tak. Ja, ja jestem <laughs> bardzo zadowolony, a myślę, że publiczność również, to zresztą świadczy o tym frekwencja, gdzie nie tylko na takich koncertach największych sław, ale i, i, i na bardziej amatorskich też bywa pełny kościół. Jest bardzo dużo dzieci, młodzieży i dorosłych ludzi potrzebujących naszej pomocy. I warto się nad tym zastanowić, bo naprawdę mrągowskie społeczeństwo jest majętne. Mieszkam tu wiele lat, obserwuję i, i, i cieszę się z tego, ale też ci, którzy mają, powinni dostrzec tych, którym potrzeba pomoc. I dobrze, że tak jest taka możliwość przy okazji koncertu zebrać taką kwestię.
To nigdy nie było jeszcze tak, że coś się nie udało, że coś nie wyszło, to zawsze wychodzi dobrze i coraz lepiej. To są po prostu dobrzy ludzie, dobry, dobry klimat.